Nagranie to 3-minutowa relacja wideo z warsztatów i spotkań, które zorganizowaliśmy dla dzieci i młodzieży. Podczas warsztatów wspólnie przygotowaliśmy animacje poklatkowe i film. Na tym nagraniu w rytm żywej muzyki zmieniają się kadry pokazujące przygotowania do warsztatów, rysowanie animacji. Ostatnia część nagrania to relacja z pokazu plenerowego, który zorganizowaliśmy dla mieszkańców Łodzi. Kadry z ulic Łodzi. Dzieci i młodzież robią zakupy, rozwieszają plakat, rozmawiają ze sobą. Sala warsztatowa. Dzieci, młodzież i dorośli rozmawiają przy stole, przeglądają czasopisma, wycinają elementy z gazet, rysują. Zbliżenie na dłonie, które układają kadry animacji z wyciętych elementów i rysują postaci. W pracach pomagają osoby dorosłe. Na 6 stołach rozstawiliśmy stelaże do fotografowania kadrów animacji. Na nich aparaty fotograficzne, obok laptopy. Stanowiska obsługują animatorzy i dzieci. Wiele animacji powstaje symultanicznie. Przyspieszone ujęcie. Na blacie pojawiają się elementy animacji. Błękitne niebo, niewysokie drzewa, gęsta trawa z bibuły i postaci zwierząt. Na innym blacie układana jest scena, w której występują rysunkowe jednorożce. Zbliżenie na różne grupy osób, które rozmawiają przy wykonywaniu fotografii. Kamera uchwyciła też wycinanie elementów z papieru. Na naszych twarzach malują się uśmiechy i skupienie. Na ekranach laptopów pokazują się pierwsze efekty pracy, krótkie urywki animacji poklatkowych. Pracom towarzyszył też poczęstunek, np. drożdżówki. Ujęcie w plenerze. W parku rozstawiliśmy namiot, obwiesiliśmy go pracami plastycznymi, kadrami z animacji poklatkowych. Na pokazie obecne były dzieci, ich rodziny i pracownicy Fabryki Sztuki. Częścią pokazu były też warsztaty haftu na tamborku i poczęstunek. Dzieci, autorzy animacji, przechodziły po czerwonej tkaninie jak na festiwalu filmowym, choć tkanina była na trawniku. Twórcom wręczyliśmy złote statuetki.
Plansza, na niej napis z kolorowych liter, warsztaty. Przemek Buksiński, Ula Domańska, Piotrek Chmielewski, Joanna Filarska, Dagna Kidoń, Natalia Spychała, Mądzik Bryll. Warsztaty odbyły się w ramach programu Twórcze Warsztaty w Fabryce Sztuki. Dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz z Urzędu Miasta Łodzi. Obok logotypy Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Miasta Łódź i programu Warsztaty Twórcze w Fabryce Sztuki. Rysunkowa tablica z nazwą Miasta Łódź i data 2024 ułożona z kolorowych cyfr.